Najlepszym wspomnieniem z liceum zdecydowanie jest wyjazd do Sopotu.
Zdecydowanie wyjazd do Sopotu.
Sopot, wycieczka do Sopotu.
Było tam bardzo, bardzo fajnie. Super moment integracji, szczególnie, że wszystkie wieczory spędzaliśmy na plaży, graliśmy w siatkówkę i na pewno najlepiej to zapamiętam z całego liceum.
Moim najlepszym wspomnieniem z liceum są połowinki, ponieważ było super. <laughs> Udało nam się je zorganizować mimo COVID-a, a to w ostatnim momencie. A poza tym fajnie było, zgraliśmy się z klasą, dużo się bawiliśmy, praktycznie nie siedzieliśmy i będę wspominać tą noc do końca.
Najlepsze wspomnienie to wydaje mi się, że noc filmowa, gdzie no, możemy spędzić czas też z przyjaciółmi, potańczyć, no i też wiadomo pooglądać filmy. <laughs>
Szczerze mówiąc, to nie umiem wybrać jednego. Cały ten okres mojej edukacji i uczęszczania do tego liceum jest jednym dużym wspomnieniem. Każdy dzień, nawet ten gorszy, wspominam i będę wspominać najlepiej.
Noc filmów.
Najlepiej wspominam kotowanie w pierwszej klasie. Było z nim naprawdę dużo przygotowań i masa frajdy.
Połowinki. Super zabawa. Znowu fajnie się integrowaliśmy. Bawiliśmy się jak najdłużej się dało, szczególnie z panem Damianem już na samym końcu. I dlatego też nie mogę doczekać się studniówki, bo wiem, że znowu będzie tak samo fajnie.
Moim ulubionym przedmiotem jest WF,
WF. Ach, WF to przede wszystkim
Wychowanie fizyczne. Od pierwszej klasy rencistki i panie po 80.
ponieważ od 6 lat mamy z tym samym wspaniałym nauczycielem.
Ze względu na to, że rozwija we mnie pasję do sportu, moją miłość. Każdy bieg nad Strzeleckim będę pamiętać do tej pory <laughs> i na pewno na przyszłość.
Matematyka. Dlaczego? Ponieważ mamy wspaniałą, wyrozumiałą, przede wszystkim cierpliwą, co w naszej klasie akurat potrzebna jest cierpliwość. Mówi, że nie zdamy matury, ale z tego miejsca mogę paniom zagwarantować, że cień nadziei jest. Następnie mamy język niemiecki.
Niemiecki, bo zawsze mam tam dobrą zabawę.
Jak można nie lubić tego języka? <laughs> Jeszcze szczególnie jak się ma z tak wspaniałą wychowawczynią jak nasza pani Łach.
Polski pani Olejniczak, magia. Polski z panią Olejniczak, absolutna magia. Złoto. Na miarę złota.
Historia bywa różnie, ale zawsze wychodzimy na prostą.
Zdecydowanie wiedza o kulturze.
Tą szkołę od innych odróżnia zdecydowanie atmosfera, jaka panuje w tej szkole,
Klimat, który tutaj panuje, no, uczniowie, nauczyciele, to jest taka jedna wielka rodzina.
bo czuję się tu po prostu jak w domu.
Zdecydowanie społeczność, bo całość tworzy świetny klimat i wszyscy zachowujemy się jak taka jedność i jakbyśmy wszyscy się znali, wszyscy są bardzo pomocni i tak, no myślę, że zdecydowanie ludzie ze szkoły.
Relacje uczniów z nauczycielami, bo myślę, że są one oparte na wielkim zaufaniu i na takiej dużej dorosłości.
Oczywiście, bo na połowinkach dałam swój pierwszy koncert i no, zostałam gwiazdą, więc tak, rozwinął.
Myślę, że tak, że jasne, że rozwinął moje pasje. Szczególnie cenię sobie kółko teatralne, w którym uczestniczyłem. Niestety nie udało się <laughs> zagrać tego spektaklu, ale dało to mi naprawdę bardzo dużo i bardzo to sobie cenię i pozdrawiam panią Gosię.
Zdecydowanie przez pracę w samorządzie jakby tak poczułem się zdecydowanie chętniej pracuję z innymi ludźmi, ciągnie mnie do społeczeństwa.
Myślę, że Żerom rozwinął we mnie wiele pasji. Myślę, że na pewno umocnił mnie w przekonaniu mojego jakiegoś tam talentu do aktorstwa, czy do pisania, czy do śpiewania. Myślę, że ludzie, których tutaj spotkałam, też mnie w tym wszystkim utwierdzili. Także dziękuję Wam z tego miejsca za to i za wszystkie wspomnienia.
Żebym cieszyła się każdym dniem, bo potem były zdalne i nie było dużo czasu, żeby spędzić ten czas razem i na pewno uczyłabym się więcej od pierwszej klasy.
Zdecydowanie, żeby się więcej uczyć od początku, a nie przed samą maturą. No ale cóż.
Pracuj systematycznie na zdalnych.
Powiedziałabym sobie, żeby tworzyć dużo wspaniałych przyjaźni w liceum, ale przede wszystkim skupić się na przyjaźni samym ze sobą, bo to ona jest najważniejsza.
Na początku liceum dałabym sobie radę, żeby zupełnie nie przejmować się tym, jakie mam oceny, jakie stypendia dostanę czy nie dostanę, bo tak naprawdę one w żaden sposób nie wyznaczają mojej wartości, bo to, co naprawdę znaczy o mnie, to sposób, w jaki traktuję innych i w jaki traktuję siebie i to, czy jestem dobrym człowiekiem.
Zdecydowanie wcześniej zacząć grać w Ligę Legend.
Chciałam powiedzieć, że bardzo cieszę się, że mogliśmy razem spędzić całe liceum i że jesteście świetni, róbcie to, co robicie, róbcie to, co chcecie robić i bądźcie tacy, jacy jesteście, bo sprawiliście, że moje lata w liceum były świetne i był to najlepszy okres mojego życia.
Że szkoda, że nie mieliśmy tyle czasu, żeby się tak dobrze poznać, ale myślę, że ta zabawa dzisiaj, kiedy to oglądacie, oglądamy, będzie wystrzałowa. <laughs>
Mam nadzieję, że wszyscy zdacie maturę z matematyki.
Pozostałym absolwentom chciałabym oczywiście życzyć powodzenia na maturze, co jest <laughs> oczywiste. Trzymam kciuki za nas wszystkich i chciałabym wam powiedzieć, żebyście nie bali się życia i nie bali się sięgać po rzeczy, o które marzycie. Żebyście nigdy niczego nie żałowali.
Życzę wam powodzenia na dalszej drodze życia, no, żeby wszyscy zdali maturę i dostali się tam, gdzie chcą się dostać.
Powiedziałabym wam, żebyście nie myśleli, że matura to koniec świata i że jej wyniki zaważą na waszym dalszym życiu, bo zawsze możecie obrać inną ścieżkę w życiu.
Mam przed sobą mnóstwo książek. 7 nawyków skutecznego działania, znaczenie miłości, moc pozytywnego myślenia i myślę, że każda z nich i tutaj jeszcze kilka innych, stań się tym, kim pragniesz być, zawiera mnóstwo mądrych rad. I pewnie nie ma takiej jednej rady, która byłaby przydatna dla wszystkich, ale tak sobie myślę, że zaczynacie nowe życie i posłużę się tutaj takim cytatem, który znalazłam, słowami Tamary Łempickiej, że życie jest jak podróż, spakuj tylko to, co najbardziej potrzebne, bo musisz zostawić miejsce na to, co zabierzesz po drodze.
Wierzcie w siebie. Co tam jeszcze? Słuchajcie wszystkich, bo wszyscy mają jakąś opowieść. Kiedyś tam słyszałam takie mądre zdanie, że też głupcy mają swoją opowieść. Co jeszcze? Używajcie życia. Dobrze się bawcie. Bądźcie szczęśliwi, cokolwiek to dla was znaczy. I co jeszcze? No i uczcie się niemieckiego, bo to jest najważniejsze. Nie, to znaczy nie najważniejsze, ale taka umiejętność może się wam przydać. Czasami.
Przede wszystkim, żeby się nie zmieniać, bo tutaj osoby, które poznałem, uczniów, no to są fajni ludzie i myślę, że tacy możecie zostać do końca. Po drugie, jeżeli macie jakieś wizje na siebie, no to brnijcie w nie. To jest pewnie niepopularna opinia, niepopularna rada. Jeżeli chcecie być, nie wiem, kosmonautami, astronautami, to nimi bądźcie.
Tegorocznym maturzystom radzę, aby zawsze wierzyli w siebie, gonili swoje marzenia i żeby z chęcią wracali do nas na Żeroma.
Ogólnie to chciałbym życzyć jak najlepiej na dorosłej drodze życia.
I żeby dobrze zdali maturę, to jest podstawa, myślę.
Życzę Wam, żebyście podostawali się na wymarzone kierunki studiów.
Życzę Wam zdania matury.
Radziłbym im, żeby wybrali dobrą drogę życia po naszej szkole i byli zadowoleni z tego, co robią potem.
Drodzy absolwenci, dla Was na pewno były to 3 trudne lata, ale z tego miejsca bym Wam chciał życzyć wszystkiego najlepszego, samych sukcesów i pamiętajcie, róbcie to, co kochajcie, bo życie jest krótkie, a trzeba je wykorzystać.
Powiedziałabym absolwentom, żeby robili wszystko, żeby być szczęśliwym, żeby korzystali z wolności i rozwijali się w kierunkach, które są dla nich ważne i w których chcą. I bardzo bym chciała podziękować za te wspaniałe 3 lata, bo tworzyliście z nami świetną społeczność w szkole.